Halo Facebook, halo Instagram, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po świętach. I już po świętach chciałam się zadać Wam pytanie. Jak się czujesz? Jak Wasza siła? Jak energia? Czy masz już założone cele na rok 2021? Rok 2020, wiecie dobrze o tym, że pozamiatał nas na całej linii. Podupadliśmy na zdrowiu fizycznym, podupadliśmy na zdrowiu psychicznym, ale teraz jest nowy rok i teraz zacznij, proszę Cię, działać. Nie czekaj, aż coś się skończy, aż wirus przeminie, aż otworzą świat, uruchomi się na nowo gospodarka, aż uruchomią kluby fitness, uruchomią galerie, dzieci wrócą do szkoły. Ty nie czekaj na nic. Ty zacznij już działać dziś. Dostosowywujmy się do świata. Ja jestem tutaj po to, żeby Tobie pomóc. Działam online, żebyśmy nie mieli tej bariery, że nie możemy się spotykać i widzieć. To są tylko nasze wytłumaczenia, tak? Jeżeli chcesz, zacznij działać już dziś. Już od stycznia ruszam z grupą moją kolejną zwycięzców, na której wracamy do zdrowia, kondycji psychicznej i fizycznej, ćwicząc, motywując się wzajemnie i zdrowo się odżywiając. Ruszam również z warsztatami z psychodietetyki, na które bardzo, bardzo Cię zapraszam, bo wiecie o tym, że najpierw umysł, a ciało podąży za to. Jako trener mentalny wspieram Was w bardzo ciężkim okresie, w bardzo ciężkich chwilach, gdzie tak naprawdę nie wiemy, co będzie jutro, nie wiemy, co będzie pojutrze. Żyjemy w pełnej niepewności, niepokoju o przyszłość. Więc jeżeli masz ochotę, szukasz wsparcia, szukasz motywacji, to bardzo Cię proszę, skontaktuj się ze mną. Ja czekam na Was, chcę Was pomagać, chcę Was wspierać, chcę Was motywować i poprowadzić fantastycznie przez ten rok 2021. Pamiętaj, że ten rok jest w Twoich rękach. Dziś podejmij działanie i zobaczysz za rok, jakie rezultaty z tych działań będą. Całuję Was mocno, życzę cudownego Sylwestra i czekam na kontakt. Buźka!